Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, troszeczkę zmieniona sceneria. Jesteśmy u pana Tomtoma,
Hej.
tak zwanego lepiatora bardzo fajnych baterii. Słuchajcie, robimy dosyć dużą baterię do tego e-bike'a, dużą pod względem
Wszystkiego.
wszystkiego. Prądu dosyć duża ogólnie jak na baterię, no bo chyba nieczęsto spotykałem baterię trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć amperogodzin.
trzydzieści sześć amperogodzin przy pakiecie trzynaście S, moi drodzy, więc bateryjka będzie dosyć zacna. E, mamy tutaj wycięty kartonik, który jest w kształcie naszego bidonu. E, w filmie jak zrobić taki customowy bidon, powiedzmy, czy zabudowę pod baterię. E, zapewne już widzieliście w poprzednim filmiku. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić e, porządnie baterię. I tutaj jest hasło klucz porządnie, ponieważ baterię możecie sobie polepić, polutować jak nawet chcecie, bo i takie widzieliśmy baterie. Natomiast jeżeli ona ma być bezpieczna i dobra, a nie, że jesteście gdzieś w trasie i Wam się, moi drodzy, rozrywa nikiel albo coś się dzieje z baterią, no to jednak musicie troszeczkę pokombinować i zrobić ją dobrze. I najważniejsza rzecz, jaka jest, a często o tym ludzie zapominają, pamiętajcie, wasza cała bateria, możecie mieć najlepsze ogniwa, super ogniwa, możecie wszystko zrobić na jakichś najlepszych, najdroższych ogniwach. Dacie tam jedno ogniwo, które będzie zepsute i ta bateria będzie właśnie funkcjonowała tak, jak to najgorsze ogniwo. Chodzi o to, że najsłabsze ogniwo, wasza bateria jest taka, jakie wasze najsłabsze ogniwo.
Znaczy bateria będzie zrobiona przyzwoicie. Nie bardzo dobrze, ale przyzwoicie.
Ta?
Tak.
A czemu?
Bo do szczęścia brakuje koszyka.
Z koszykiem by nie wlazło.
Nie wlazłoby aż tyle.
No właśnie.
Dlatego mówię, że to będzie przyzwoicie, a nie bardzo dobrze.
Słyszycie. Bateryjka, którą robimy, moi drodzy, robimy tutaj oczywiście dziękuję bardzo Klaudiuszowi z baterii osiemnaście sześćset pięćdziesiąt kropka p l za, za bateryjki. Bateryjkę robimy na ogniwach Samsunga czterdzieści T. Możecie powiedzieć, dlaczego do e-bike'a tak bardzo wysokoprądowe ogniwa? Po pierwsze, bo można. Po drugie, pamiętajcie, że też dając ogniwa tak mocno prądowe, zmienia się Wam troszeczkę charakterystyka jazdy na tym później rowerze, bo wydaje mi się, że zobaczymy, oczywiście będziemy robili testy, ale nawet w momencie, kiedy będziemy na pograniczu rozłączenia B M S-a, ten B M S w końcu wychwyci moment i on po prostu odetnie. Nie będzie takiego, że przy dużym obciążeniu będzie Wam obcinało, będziecie sobie jechali, wiecie, troszeczkę wolniej przez dłuższy czas. Tutaj wydajność prądowa jest tak duża, że nic się nie powinno dziać. Jeździłem na przykład, moi drodzy, siedemnastą amperówką na Sanyo G A. E, oprócz tego, że ona naprawdę dawała sobie radę i była świetna, to na przykład można było zauważyć, e, że w momencie, ogólnie nawet jak jest załadowana bateria czy coś, spadek e, napięcia przy, obciąż-, przy obciążeniu takim dosyć mocnym, szczególnie przy mojej wadze, no to sięgał około trzech, trzech z małym hakiem voltów. Jestem bardzo ciekaw, jak tutaj się bateria zachowa, czy będą też takie spadki, czy będzie właśnie szło równo. Wszystko, moi drodzy, przed nami. Na razie musimy to, na razie musimy to, moi drodzy, złożyć. Póki co ułożyliśmy to, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, moi drodzy, pod spodem mamy karton, który określa nam granice, których nie możemy absolutnie przekroczyć. Tutaj mamy jeszcze włożony sterownik, B M S i tak naprawdę no niemalże nic miejsca nie zostało. Na oko robiliśmy te wymiary, to nie było nic policzone, po prostu no ile się upcha, tyle się upcha, tak, dokładnie.
Ile się dało w ramię upchać, no nie? W światło ramy.
W światło ramy i to jest praktycznie no maks, już jeden P więcej by No nie.
Musiałbym się pozbyć... Znaczy...
Sterownik na zewnątrz, nie?
jeden P by zabrał nam jeszcze tyle miejsca, tak żebyśmy te kable musieli już gdzieś na zewnątrz dopychać.
Czyli można powiedzieć, że to jest tak racjonalnie, rozsądnie. Mamy trzynaście S dziewięć P, moi drodzy. Ogniwa prądowo, każde ogniwo daje trzydzieści pięć amperów ciągłego prądu, cztery tysiące miliamperogodzin. Czyli uzyskamy łącznie z tego pojemność trzydziestu sześciu amperogodzin. Wszystko jest ułożone. Nie, nie jest ułożone tak, jak powinno być.
Nie, tak gdzieś dotąd, do tego miejsca.
Tak, do tego miejsca. Także teraz układamy, moi drodzy, i zaraz zobaczycie dalsze etapy, na co trzeba zwracać uwagę i jak to grzać. Zobaczcie, ułożona bateria jest już tak, jak być powinna, czyli tam mamy odwrócone w odpowiedni sposób wszystkie ogniwa. I teraz będziemy przekładali rzędami w tą stronę ogniwa na płaską powierzchnię przy Mountain Dew. Dużo nam zapłacili, dlatego reklamę robimy w końcu, nie?
Słuchaj.
I moi drodzy, będziemy to kleili na pasztet. Tutaj nam troszeczkę miejsca jeszcze wtedy odejdzie. W sensie to się wszystko tak troszeczkę skompresuje. No ile, no zobaczymy. W każdym razie jest wszystko fajnie na styk ideolo. Będzie dobrze.
No, to bardzo, bardzo pozytywnie wyszło. Dobrze, że nie wzięliśmy tych jeszcze trzynastu ogniw.
Dobrze, dobrze. Już by było całkiem ciężko. Starczy, trzydzieści sześć amperogodzin przy dwóch kilowatach to będzie naprawdę fajny wynik, bo na siedemnastu, a przy tym samym silniku na siedemnastce przejechałem czterdzieści kilometrów praktycznie na samej manetce i to w opór jadąc, także super, super.
No.
Zobaczcie, moi drodzy, w ten sposób powstaje pakiet. Między ogniwami dajemy klej w tym momencie, aby to też trzymało. Pamiętajcie, nie dajemy tutaj koszyków, no ze względu, że nie zmieściłoby się to nam w koszykach to, co chcieliśmy. Więc pamiętajcie, żeby ogniwa, chodzi koszyki, po pierwsze daje się po to, żeby odprowadzały ogniwa temperaturę łatwiej. W tym przypadku tutaj nie przewidujemy żadnego grzania się tych ogniw, ponieważ są to tak, tak duży prąd tutaj rozładowania będzie tego, że to, to, to...
Zapas amperowy mamy.
Tutaj trzysta parę ciągłego możemy ciągnąć, tak? Jakbyśmy mieli dziesięć S, to byśmy mogli ciągnąć trzysta pięćdziesiąt amperów. No to tutaj mamy jeden mniej, no to zobaczcie, no to to jest naprawdę bardzo dużo. Ponad trzysta amperów możemy ciągnąć prądu ciągłego. My będziemy ciągnęli trzydzieści, czyli dziesięć razy mniej, więc one się nie będą grzały. Ale moi drodzy, musicie tutaj dać dobrze też kleju, ponieważ pamiętajcie, że one mogą się przecierać wam w jakiś sposób. Chodzi tutaj o takie mechaniczne po prostu zabezpieczenie, dlatego trzeba to zrobić dobrze, bo to będzie trzymał tak naprawdę klej i nikiel.
No i w tej obudowie, w której będzie to jeździło, trzeba dobrze to zamocować.
Tak, będziemy musieli dobrze zamocować, żeby to też się nie ruszało. Pójdzie pianka niskoprężna, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, to budujemy taką piramidę do góry teraz. Piramidę Hopsasa na lejonkach.
Po sklejeniu.
Zobaczcie, bateria po sklejeniu, jak tutaj Tomuś zauważył, się dosyć dużo skurczyła. Więc jakby się uparł, to byśmy może wrzucili nawet jeszcze jeden, jeden rzędzik, ale nie, starczy, moi drodzy. Bateria jest, zobaczcie, wydaje mi się, że jest naprawdę idealnie równo, więc teraz, więc teraz, moi drodzy, będziemy przechodzili do układania niklu.
Nie, teraz jeszcze to musimy dokleić te cztery ogniwa.
A, to czemu ja to nagrywałem, jak jeszcze cztery ogniwa są do doklejenia, zapomniałem. A to dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, tutaj zrobiliśmy specjalnie dla was opcję, jeżeli byście chcieli zrobić sobie lustrzane odbicie, to powinniście zrobić w ten sposób. My to już skleiliśmy, wszystko jest, jak widzicie, całe, dlatego teraz po prostu to rozbierzemy i zrobimy bez lustrzanego odbicia. Tutaj tak dla was, tylko przykład, wiecie, żebyście, jak chcecie lustrzane odbicie, to o tako się robi. A my rozklejamy.
No.
Tia. Mina Tomka. <laughs>
Dobrze, że wziąłem ten mocny klej, no nie?
No, dobrze, dobrze. Także, moi drodzy, zobaczcie. Większość już jest rozpakietowana, rozgrzewka za nami jest. Możemy przystąpić do właściwego zgrzewania. I zobaczcie, moi drodzy, teraz już po naszej rozgrzewce, kilka godzin później, pakiet ułożony już bez lustrzanego odbicia.
Wiem,
Przystępujemy do zgrzewania. Nikiel zero dwa, szerokość centymetr, K-Weld, no i ogień.
Dobra.
Teraz myślę, że moglibyśmy z Tomkiem przeprowadzić krótką rozmowę na temat tego, jak dobrać baterię pod rower.
Mhm.
Bo często ludzie pytają o takie podstawowe rzeczy, typu jaką baterię, żebym przejechał dziesięć kilometrów. No tak naprawdę ciężko jest to określić.
Znaczy może na podstawie znamionowej mocy silnika.
No ale przeciętny Kowalski nie będzie liczył znamionowej mocy silnika. Wydaje mi się, że taki minimalny, rozsądny pakiet do miejskiej, yy, znaczy to akurat w tym przypadku to Ciebie bardziej pytam, miejska jazda rowerem takim pięćset watów, żeby sobie przejechać do pracy i z powrotem przy wspomaganiu. Do pracy załóżmy, że mamy piętnaście kilometrów w jedną stronę.
Nie no, to jeżeli będziesz miał piętnaście, to czternastka.
No to właśnie tak myślę, że około czternastu amperogodzin, co nie?
No.
To będzie takie, wydaje mi się, też właśnie, że racjonalne.
To czternasteczka będzie w sam raz, bym powiedział.
Bo ogólnie, jeżeli ktoś jest bardziej ambitny i chciałby sobie to policzyć, to oczywiście może to zrobić. Może policzyć sobie moc, jaką wygeneruje mu silnik, przeliczyć, ile będzie mu pobierał. Pamiętajcie, że też tak naprawdę nie będą się liczyły wam tylko amperogodziny, powinniście też patrzeć na drugi parametr, który jest też dosyć istotny, czyli tak zwane watogodziny. Pamiętajcie też, moi drodzy, że jak zrobicie tak jak w tym przypadku ogniwa, które będą miały zdecydowanie większą wydajność prądową, to też wpłynie na żywotność całej baterii, nie oszukujmy się.
Zobaczcie, moi drodzy, parę godzin później i już bateryjka jest praktycznie cała zrobiona.
Parę godzin. Wiedzia.
trzynasta czterdzieści zaczęliśmy, mamy osiemnastą trzydzieści. Chociaż w sumie tak naprawdę zostało zrobić wyprowadzenie B M S, podpiąć.
Wyprowadzenie na B M S są, tylko podpiąć B M S-a i tyle.
Także, moi drodzy, później zostanie upychać to jeszcze.
Według kartonu ma się zmieścić.
Tak z ciekawości, waga jednego ogniwa to siedemdziesiąt cztery gramy i po przeliczeniu tutaj mamy baterię, która waży osiem i pół kilograma w przybliżeniu.
Na odpowiednią ilość niklu.
No tak, warto by było pamiętać, że to, jak ten nikiel jest układany, to, to, to też nie jest, yy, nie jest przypadek, bo pamiętajcie, że jak będziecie mieli miejsca, gdzie będzie zbyt duży prąd płynął między, między celami, nazwijmy to, to może dojść tam w najgorszym przypadku do uszkodzenia.
Nie jest przypadek.
Nikiel się wam po prostu przetopi, przejara, będzie uszkodzenie. Więc musicie też w miarę budując pakiet potrafić przeliczyć,
Oszacować.
oszacować. Musicie wziąć pod uwagę właśnie to, ile zrobić przejść, jaki nikiel użyć też jest dosyć istotne, bo jak użyjecie zbyt cienkiego, zbyt mało, no to też nie będzie działało, co nie, Tomuś?
Nie będzie. Będzie się grzało, będzie, będą problemy, z, będzie brak wydolności prądowej. Nie będzie jechało. Trzeba uważać, żeby się nie poprzecierało w niektórych miejscach, żeby nie drenowało tych baterii. Najlepiej po zrobieniu wrzucić sobie ją na pomiarek, naładować na fulla, rozładować, zobaczyć, jak to tam wygląda z pojemnością, odstawić ją na dwa dni, zobaczyć, czy jej samo nic nie drenuje. No. Ogniwa muszą być równe przed zgrzewaniem, bo inaczej lipa. Ale to, jeżeli kupujecie od Klaudiusza na przykład ogniwa, to się nie musicie tym martwić. Po prostu bierzecie i zgrzewacie. Tak ło.
Tutaj jeszcze też jest istotna rzecz. Jak później obchodzić się z takimi ogniwami? Teoretycznie im będziecie mniejszym prądem ładowali, tym ilość cykli sobie w pewien sposób wydłużycie. Tutaj docelowo będę ładował pewnie ładowarką około dwa i pół ampera. To jest bardzo mało na ten pakiet.
O.
Ale to chodzi o to, żeby po prostu, żebym mógł go załadować w ciągu powiedzmy tych dwunastu godzin. Tutaj nie potrzebuję tego jakoś skracać drastycznie.
Nie ma fast charge'a. Daj drugie ucinaczki.
Aczkolwiek jest duża szansa, że zrobię sobie taką awaryjną ładowarkę, powiedzmy pięcioamperową. E, aczkolwiek tutaj przy tym pakiecie mógłbym użyć znacznie większych prądów do ładowania, żeby ogniw nie uszkodzić, ponieważ tutaj ogniwa naprawdę potrafią przyjąć parę amperków.
Im mniejszy prąd w ogniwa, tym mniej się zużywają. Zasadniczo też można ograniczyć górną, górny pułap ładowania.
Tak.
Nie ładować ich do cztery dwa, tylko ładować ich niżej.
cztery piętnaście, cztery jeden.
Na przykład. To też dużo da.
Zależy, czego oczekujecie, czy po prostu maksymalna wydajność, powiedzmy co trzy lata zmiana baterii, czy po prostu...
Najważniejsze jest, że co wszyscy popełniają błąd z reguły, ludzie jaki błąd popełniają w rowerach? Na zimę zostawiają baterię naładowaną po jajka.
O, to, to, to nie jest dobre rozwiązanie.
I potem po zimie taki Kowalski, Kowalska przychodzi. Panie, bo ja z zeszłego roku jeździłam, było fajnie, ale teraz nie kop mnie baterią. Ale teraz jak już chciałabym ją naładować, to ona się albo w ogóle nie chce ładować, albo jak się naładowała, to ja mogę tylko dwie minuty pojechać. No tak jest.
Dokładnie, na wyświetlaczach często nie będziecie widzieli tej pojemności, ale to zostawcie sobie ją chociażby w połowie rozładowaną, to już będzie zawsze wam dużo dawało.
Lepiej w połowie, nawet lepiej, na, nawet przy odcięciu, na, jak odetnie B M S, będzie lepiej niż na pełno, niż na pełnym.
Lepiej niż na pewno, dokładnie. No teraz, moi drodzy, jak widzicie, trzeba troszeczkę to ogniwo, te ogniwa zabezpieczyć. I zawsze to będzie bezpieczniej w, w samym rowerze. No i nawet przy samym głupim transporcie teraz to też jest. Zrobić na takim pakiecie zwarcie to tak,
Niemiło.
powiedziałbym, nie, nieciekawa sytuacja.
Yy, to mamy, to mamy. Mm, myśmy mieli przymierzyć, gdzie tego B M S-a będziemy upychać. Będą przedłużki?
Mhm.
O dwa centymetry, ale będą.
Teraz, moi drodzy, jak macie spiętego B M S-a, to zobaczcie, Tomuś tam ma wtyczkę.
Nie mam spiętego jeszcze.
A czy nie tyle spiętego B M S-a, co przygotowaną całą, e, cały ten wtyk balansujący. W tym momencie warto sprawdzić, czy idąc od ciemnego koloru po kolei napięcie na mierniku Wam o około te cztery wolty, czy tam ile macie na, na sekcji wzrasta. Czyli powinno być tam powiedzmy cztery, osiem, dwanaście i tak dalej, moi drodzy. Dzięki temu macie pewność, że wszystko jest w dobrej kolejności podpięte. W zasadzie tą czynność lepiej wykonać dwukrotnie, na początku przy podłączaniu i później jeszcze na dla świętego spokoju, jak się już to wszystko podłączy, ponieważ nie wiem, jak B M S zareaguje w momencie, kiedy wepniemy to źle. Ok, moi drodzy, w efekcie nasz pakiet prezentuje się w ten sposób. Musimy zrobić wyprowadzenie jakieś pod ładowanie. W naszym przypadku jest to złącze X L R, czyli takie na mikrofon, taki bardziej mikrofon powiedzmy, profesjonalny <laughs> troszeczkę bardziej. Natomiast podłączenie do sterownika do naszej, naszego roweru, no to jest po prostu X T sześćdziesiąt, zwykłe złącze. Wszystko jest, moi drodzy, upchane wewnątrz. I teraz, moi drodzy, będę układał to do ramy. Całość będzie wyglądała podobnie jak tutaj.
Tylko że tutaj. Więc ja to, moi drodzy, upycham. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak zrobić tego typu obudowę do elektryka, to zachęcam Was. Jest już taki filmik. Obejrzyjcie sobie na moim kanale. I to, moi drodzy, tyle by było z budowania samej baterii. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało, palnijcie łapkę w górę i do zobaczenia, moi drodzy, w następnym odcinku. Hejka!